Wózek Carrello Magia to wyjątkowy przedstawiciel nowego etapu rozwoju kompaktowych modeli 2 w 1. Obecnie to jedyny wózek na rynku, który składa się razem z gondolą do takich rozmiarów, że wiele linii lotniczych może go zaakceptować nawet jako bagaż podręczny. Sam fakt, że można złożyć wózek z gondolą, jest świetnym rozwiązaniem, nie tylko w podróży, ale też na co dzień. A co najważniejsze, jak wszystkie wózki Carrello, model Magia łączy w sobie funkcje klasy premium w przystępnej cenie. Nazywam się Samir. To jest kanał sklepu Dawidam. Proszę, daj nam lajka i subskrybuj nas, jeśli chcesz być na bieżąco z wszystkimi ciekawymi nowościami. A my zaczynamy. Waga stelaża z gondolą to 9,7 kg. Wysokość od podłogi do gondoli to 45 cm. Oczywiście trzeba się do niej dość nisko schylać, ale w porównaniu z innymi kompaktowymi wózkami tego typu, gondola znajduje się o 5 cm wyżej. Natomiast wysokość rączki 107 cm będzie odpowiednia nawet dla rodziców o wzroście powyżej średniego. Szerokość podwozia 45 cm. Tkanina jest wodoodporna i z filtrem UVA 50+. Budka regulowana w dwóch pozycjach z możliwością przedłużenia. Chroni zarówno przed wiatrem, jak i słońcem. W gondoli znajduje się nie jeden, nie dwa, a aż trzy panele wentylacyjne. Pokrowiec zapina się na magnesy i zamek błyskawiczny. Budka opuszcza się za pomocą guzików z efektem pamięci. Wnętrze wykonane z trwałych materiałów można zdjąć do prania. Wymiary miejsca do spania to 29 na 74 cm. Materac z pianki podzielony na dwie części. Do codziennego użytku można dokupić materac jednolity. To już kwestia preferencji. Gondola równie łatwo składa się także z takim materacem. Aby złożyć gondolę razem ze stelażem, należy najpierw złożyć budkę, następnie pociągnąć za mechanizm znajdujący się za nią i gondola się składa. Potem pozostaje tylko złożyć ramę. W takiej formie, jak widzicie, wózek bez problemu stoi pionowo i jest także uchwyt do przenoszenia. Rozkładanie jest jeszcze prostsze. Wystarczy nacisnąć przycisk w rączce i docisnąć gondolę, aby ją całkowicie rozłożyć. Gondolę można odpiąć za pomocą przycisków z efektem pamięci. Następnie, aby przejść do wersji spacerowej, należy założyć na ramę komplet tekstyliów. To robi się wystarczająco prosto. Przeciągamy boki w prowadnicę, wkładamy daszek, mocujemy siedzenie, wkładamy barierkę i mamy spacerówkę o wadze zaledwie 7,3 kg, która również jest akceptowana przez większość linii lotniczych jako bagaż podręczny. Nawiasem mówiąc, aby nie brudzić tkaniny, jest tutaj specjalny pasek z zapięciem. Rozkłada się równie łatwo. Budka w spacerówce jest przedłużana. Posiada okienko wentylacyjne. Oparcie regulowane paskiem. Podnóżek regulowany przyciskami z boku. Wymiary miejsca do spania to aż 33 na 92 cm.
Spacerówka wyposażona jest w dodatkowy miękki materacyk. Barierka jest uchylna. Posiada pasy bezpieczeństwa z wygodną regulacją do wzrostu dziecka oraz magnetyczną klamrę. Kształt podnóżka jest taki, aby starszemu dziecku nic nie przeszkadzało na nim się opierać. Koła są niewielkie, przednie 12, tylne 15 cm, ale mają dość dobrą amortyzację. Pedał hamulca na tylnej osi. Kosz na zakupy wytrzymuje do 3 kg. W zestawie plecak, moskitiera, folia przeciwdeszczowa, torba do przewożenia wózka i uchwyt na kubek. Carrello Magia to wózek nie tylko do podróży. Daje swobodę ruchu w każdych warunkach, nie stwarzając żadnych ograniczeń, a jego zalety uzupełniają praktyczne funkcje i atrakcyjna cena. Można go zamówić na naszej stronie dawidam.pl lub w naszym sklepie stacjonarnym w Krakowie. Polub nas, zasubskrybuj i do zobaczenia następnym razem. Pa!